Znaczy siedziałem, ale nie jechałem. <laughs> Mega. Znaczy...
E, dzisiaj ze mną Tobiasz Bocheński.
Miło mi.
Będziemy jeździć. Tak w skrócie.
<laughs> Będziemy grać w grę.
Jak się podoba?
Mega. Bardzo mi się podoba.
Siedział pan kiedyś na motocyklu?
Nie. Znaczy siedziałem, ale nie jechałem. Mój przyjaciel Łukasz, którego serdecznie pozdrawiam, ma motocykl.
Okej. Mhm. Jaki motocykl ma?
No to już zbyt dokładne pytanie jak na moje zainteresowanie motocyklami, ale nie no, ma taki szosowy, no nie ścigacz.
Ha?
A ten jest mega. Jakiś mi się, kojarzy mi się z takim vibe'em
O, dobre określenie vibe'em.
e, gdzieś e, Tokio nocą.
<laughs>
Dzień dobry. Dzień, dzień dobry.
Zawsze na pana głosowałam, to muszę mieć zdjęcie.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Tak, także.
Mam nadzieję, ja mam dużą głowę.
No. To jest X L-ka, to się powinno zmieścić.
No dobra. Dobrze, że moja żona nie wie, co robię po godzinach dzisiaj.
Ewentualnie zobaczy potem. <laughs>
No wiem, ja swoje ważę.
O.
Okej.
Pan to się dobrze trzyma, bo zazwyczaj to wszyscy tak kurczowo się jeszcze na mnie pochylają i tak jadę jak taki embrion jeden, a pan tak idealnie się trzyma.
No. Ja nie jestem strachliwy, wie pan.
Tutaj, o tu, z tej strony. O tu, o.
Ja nie jestem strachliwy, także...
No właśnie widzę.
<laughs> Nie.
<laughs> Grzegorza Płaczka z Konfederacji woziłem ostatnio. To stwierdził, że żona go zabije, bo teraz będzie prawko na motorze.
<laughs> No to nieźle.
A i...
<laughs> Nie, było tak. Mega.
Że to wystarcza.
O, przepraszam.
Wszystkiego trzeba spróbować.
Mega. Mega.
Pyk.
Ach, po fryzurze.
Dobra, to na jakim motocyklu będzie pan do Sejmu jeździł?
Mega. <laughs> Mega. Znaczy, doświadczenie przyspieszenia no jest rewelacyjne.
Aha.
Ale do mojego charakteru bardziej jakiś chopper by y, pasował i jakiś Harley, tak, takie Easy Rider, Borda.
W stylu Harley'a. No. Kurczę.
Znaczy nie myślałem, że będzie aż takie uczucie.
No.
Jeszcze jak marynarka mi tam trzepotała, jak jechaliśmy, to było bardzo fajne.
No. To standard, standard.
No.
No. Bardzo dziękujemy. Wszystkiego dobrego życzymy.
Ja dziękuję za zaproszenie. Mega.
Żółwik, <laughs> dzięki.
Mega.